Marszałku, panie ministrze, Wysoka Izbo, panie pośle Weber, Polski Ład. Pamiętamy Polski Ład. Miliardy na papierze. sto miliardów, a właściwie na kartonach. sto miliardów rozwiezionych na kartonach po całej Polsce, rozgrzebanych inwestycji, a teraz fakty, teraz fakty. Ile wydaliście na Polski Ład? Tylko dwadzieścia pięć, około dwudziestu pięciu miliardów, a reszta z tych stu miliardów zostawiliście nam w spadku. I prawda jest taka, że my wszystkie te inwestycje utrzymujemy, utrzymaliśmy i kontynuujemy. I siedemdziesiąt pięć miliardów zostawiliście nam w spadku. A teraz, jak słyszę dzisiaj te narzekania na temat deficytu budżetowego, to, a jednocześnie widzę posłów w terenie, jak się chwalą tym wielkim sukcesem Polskiego Ładu, który my musimy spłacać, to aż mnie zęby bolą. Prawd... No, oczywiście ja znam, bo zawsze tak odpowiadacie, ale taka jest prawda. Tylko na kartonikach chwalić się, a długi zostawiliście nam. Dziękuję bardzo.
Nie znoszę kłamstwa i obłudy, a ostatnie posiedzenie Sejmu w Warszawie w przypadku przynajmniej jednej osoby te, tak wyglądało. Mianowicie pan poseł Szopiński w swoim wystąpieniu mówił, że w poprzednich, w poprzedniej kadencji rozdawaliśmy kartonowe papierki z jakimiś kwotami na inwestycje, że te inwestycje są wszystkie rozgrzebane i że zostawiliśmy z tego tytułu dług. Więc chciałem zaapelować do pana posła Szopińskiego. Myślę, że pan starosta Goławski czy pan przewodniczący Brewka podarują książeczkę panu Szopińskiemu ze wszystkimi inwestycjami, które były dokonane na terenie powiatu złotowskiego i w każdej gminie, również w gminie Zakrzewo. Największa hipokryzja polega na tym, że państwo głównie z Platformy Obywatelskiej, jak i z P S L u przyjeżdżają na otwarcia tych inwestycji i chcą w pierwszych rzędach dzisiaj przecinać wstążki, jak to chociażby było y, latem w Bartoszkowie. Także myślę, że y, chętnie z panem Szopińskim się przejadę po powiecie złotowskim i powiemy sobie, które inwestycje były zrobione, gdzie są te wszystkie kartonowe pieniądze. No i, i wtedy zobaczymy, czy to pan Szopiński ma rację, a najlepiej to popytać mieszkańców, bo oni sami na to odpowiedzą.